Dzień dobry, Polsko! Dzień dobry, Świnoujście! Witamy Was z Delty Mekongu w Wietnamie. Taki mamy tutaj klimat, taką <laughs> mamy tu piękną pogodę, 30 stopni, piękne palmy. Jesteśmy w takim gaju, w dżungli kokosowej, naprawdę niesamowity widok. Ale co ja tu słyszę? Ja słyszę, że dzisiaj Władysław do nas przyjeżdża. Władek, Władziunio, Właduś będzie dzisiaj w porcie wojennym. Słyszałem, że Władek obiecuje, że metra będzie w Polsce budował. No to ja bym powiedział tak chętnie panu Władysławowi, Władkowi, Władziuniusiowi, żeby może metro w Świnoujściu nam zafundował, co? Ej, Władek, nie bądź taki świniak, nie bądź zrychem, daj metro w Świnoujściu, będą na ciebie tu głosować. Już żeście drogę ku morzu otworzyli, już żeście wszystkie problemy mieszkańców rozwiązali, daliście pieniądze na przeprawę promową. A nie, poczekaj. Tego żeście akurat nie zrobili, chociaż <laughs> obiecywaliście. Władek, obiecaj metro w Świnoujściu. Cóż szkodzi obiecać? Władziuś, no co ty? Ja wiem, że u nas problemy z komunikacją. Ja wiem, że u nas pięciu linii autobusowych nie można dobrze ustawić, żeby dobrze działały. Ale Władek, daj metro. Niech się pani prezydent wykaże, że coś ma fajnego, co? Władek, nie bądź taki, swój chłop jesteś. Władysław, no daj metro.